Witamy na konferencji prasowej przed pierwszym meczem Korony Kielce w 2022 roku. W sobotę o godzinie 12:40 zmierzymy się w 21. kolejce Fortuna pierwszej ligi ze Stomilem Olsztyn. Są dzisiaj z nami dyrektor sportowy Paweł Golański. Dzień dobry, Paweł.
Dzień dobry.
Trener Leszek Ojrzyński. Dzień dobry, trenerze.
Witam.
I kapitan Piotr Malarczyk. Cześć, Piotrek.
Dzień dobry.
Są z nami także przedstawiciele mediów. Witam Państwa i zachęcam do zadawania pytań.
Jeśli mogę, dzień dobry, Rafał Szymczyk, Radio Kielce. Panie trenerze, 3 dni pozostały do inauguracji wiosennej części piłkarskich rozgrywek i proszę powiedzieć, poza tymi oczywistymi brakami kadrowymi, o których wiemy, czyli Łukasz Sierpina, Jacek Kiełb, Janusz Nojszewski, Dawid Lisowski, czy pozostali zawodnicy są do pana dyspozycji?
Mamy drobne problemy przed tym meczem i nie tylko ci zawodnicy wymienieni, ale też jest kilka znaków zapytania, ale mam nadzieję, że na ten mecz, bo tak jak pan wspomniał, mamy 3 dni jeszcze i niektórzy zawodnicy do nas dojdą. Już może dziś na zajęciach zobaczymy te powroty. I tyle w temacie. Jeszcze mamy trochę czasu do szlifowania pewnych rzeczy i wyjaśnienia sobie, jak chcemy grać, na co postawić w tym meczu. Dzisiaj zaczynamy tak naprawdę z drużyną analizę 100 milu, jutro będziemy to kontynuować i w piątek jeszcze pewne rzeczy przypomnimy i w sobotę 12:40 będziecie nas oglądać i oby były radosne miny i po to wyjdziemy grać.
Czy w związku z tymi znakami zapytania nie ma pan jeszcze gotowej wyjściowej jedenastki, czy to taka troszkę zasłona dymna i ta jedenastka już jest pewna?
Prawie jest pewna, ale tak jak wspomniałem, no, dużo się dzieje, gdzieś tam wiemy, jaka jest aura, czy w jakich czasach żyjemy i jakieś tam gorączki, stany zapalne się zdarzają i to są krótkoterminowe, że tak powiem, zachorowania, bo następnego dnia zawodnicy często już wracają do zajęć, a i w jakiej formie będą, no to będziemy ich obserwować, bo jeszcze 3 dni mamy i na pewno ci, co dostaną sygnał, że mają grać, będą na zmiany, no to muszą to zrobić jak najlepiej i najlepiej skutecznie, bo to przyjdzie nam grać, żeby właśnie skutecznością się wykazać.
Zagra pan na dwóch napastników czy na jednego, biorąc pod uwagę, że Frączczak wrócił do pełnej dyspozycji? Z tego co wiemy jest Szykawka, jest Zamroziński. Jak to będzie wyglądało?
Zobaczymy, wszystko od dyspozycji jeszcze zawodników będzie zależało i no przecież wiemy doskonale, nie będę tu odkrywał kart, czy na dwóch, czy na trzech, tylko mamy swój plan i będziemy nad tym planem jeszcze pracować, bo pewne szlify musimy zrobić, co pokazał właśnie ostatni nasz występ, gdzie pewnych rzeczy nam brakowało, chociaż tak jak wspomniałem, po tym meczu dużo celnych strzałów oddaliśmy, no ale nic nie wpadło W sieci i liczy się skuteczność i tą skuteczność musimy poprawić, iść podobnym tropem, a jeszcze lepiej zagrać, bo najlepiej zagrać na zero z tyłu, bo ostatnio ta jedna bramka okazała się, że tak powiem, najważniejsza w tym spotkaniu i okazało się, że to my musieliśmy gdzieś tam przełknąć tą gorycz porażki, ale to był tylko mecz sparingowy, gdzie też nie wszyscy brali udział, gdzie też i zmiany, pewne rzeczy gdzieś tam, czy ta kontuzja Łukasza nas rozprowadziła, no i wiemy, że też czerwona kartka powinna być, a zgodziliśmy się na to, żeby drużyna przeciwna grała w 11, no i takich dużo było rzeczy nie startowych, że tak powiem, dlatego tego wyniku tak poważnie nie bierzemy, ale też błędy, które popełniliśmy, musieliśmy nad nimi pracować i zwracać na to wszystko uwagę. A teraz ta próba generalna, nowe emocje, mam nadzieję, że jak najwięcej kibiców zawita na stadionie i będzie nam pomagać, bo zawsze, kiedy ja tu byłem, a zresztą też nie będąc trenerem Korony, jak wracałem tutaj do Kielc z innymi drużynami, no to poczuwało się to i czuło się to, ten powiew tej pozytywnej energii dla drużyny Korony i na to też liczę, że to razem gdzieś możemy zrobić i wiemy, że te 14 spotkań jest, 7 u siebie i te 7 u siebie, no będziemy musieli wszystko zrobić, żeby jak najlepiej się zaprezentować, a myślę, że przy pomocy publiki będzie to łatwiejsze, no i też przyjemniejsze.
Czy obcokrajowcy pozyskani zimą w styczniu, Roberto Corral, Dalibor Takacz i Jewgenij Szykawka mają pewne miejsce w wyjściowej jedenastce?
Oj, pewnego miejsca nikt nie ma. Zawsze patrzymy na dyspozycję zawodników, też plan na mecz pewne rzeczy determinuje. Na pewno są to bardzo dobrzy zawodnicy i są dla nas wzmocnieniem, ale czy od pierwszej minuty, czy po gdzieś tam decyzji o zmianie, no to jeszcze musimy poczekać. No wiemy, że Koral tu się przybliżył z racji tego, że Łukasz nam wypadł, no ale też są inni zawodnicy, którzy na lewej stronie obrony mogą zagrać, bo też i takie rzeczy trenowaliśmy, albo też niektórzy zawodnicy, którzy za mojej kadencji nie grali na tej pozycji, mają doświadczenie, że na tej pozycji grali czy też w Koronie, czy w innych klubach i dlatego ta wszechstronność też w tych trudnych czasach, gdzie pewne jakieś problemy możemy spotykać, nam się przydaje i z tego się cieszę, że takich zawodników mamy w kadrze i reagować szybko trzeba podczas meczu i mam nadzieję, że to będzie dobry mecz.
Czy Forens wygrał rywalizację o numer 1 w bramce?
Nie chcę mówić tutaj, kto jest jedynką, nie jestem selekcjonerem, że pewne rzeczy stawiam od razu, no ale każdy, kto śledzi, prawda, jak graliśmy ostatnio, no to może sobie też odpowiedzieć na to pytanie, ale ja już w życiu doświadczyłem niejedno i każdy z moich zawodników musi być przygotowany, bo nieraz było tak, że rano pewne rzeczy, decyzje się zmieniało, a nawet w swojej pracy zrobiłem to godzinę przed meczem, pierwszym gwizdkiem. Zmieniłem w składzie jednego człowieka, co dlatego Nie było przyjemne dla tego zawodnika, no ale zawsze kieruję się dobrem drużyny i tym, co w głowie mam, jaki plan i też pewne rzeczy gdzieś tam się dostosowuję do tego, żeby wykorzystać słabość przeciwnika i takie zmiany też czasami trzeba jako trener podejmować i zawodnicy o tym wiedzą, z tym się muszą liczyć, akceptować to i razem musimy gdzieś tam te przeszkody czy takie problemy, które nas spotykają, pokonywać.
To jeszcze tylko jedno pytanie kadrowe. Szpakowski to będzie ten taki żelazny młodzieżowiec w pana zestawieniu wyjściowej jedenastki, bo tak było jesienią i pytam, czy tak, czy będą jakieś inne pomysły?
Są inne pomysły tak samo. Szpaku jest zawodnikiem, który tu bardzo dużo, dużo grał i w okresie przygotowawczym też bardzo dobrze się prezentował i zobaczymy. No, trzeba poczekać, zapraszam na stadion i wtedy zobaczymy, bo może być tak, że wyjdziemy dwoma albo trzema młodzieżowcami i tu tego problemu nie będzie. Przy zmianach na przykład, bo ci chłopcy pokazali się z bardzo dobrej strony, niejednokrotnie pokazywali swoje walory, nie bali się niczego i na to liczę u tej młodzieży, że będą przebojowi, będą grać odważnie, bo tylko tak mogą zaistnieć i się przebić i grać w pierwszej jedenastce.
Czuje pan dreszczyk emocji przed oficjalnym powrotem na ławkę trenerską Korony Kielce, bo to spotkanie sobotnie dla pana będzie pierwszym meczem oficjalnym o punkty w żółto-czerwonych barwach ponownie.
Czuję, tu mnie golo hamuje trochę, żeby się uspokoić i czasami coś wyleje mi na głowę zimnego, a tak no trzeba czekać, trzeba jeszcze pracować. Tak jak wspomniałem, mamy 3 treningi i też odprawy z drużyną i jak najlepiej się przygotować, oby zdrowie nam dopisywało, bo to jest też ważne, ale tak jak wspomniałem, no, po to jest grupa szeroka, kadra szeroka, żeby w razie czego ktoś, kto będzie musiał wejść, podołał zadaniu i po to przygotowaliśmy tych chłopaków, żeby tak też było, jak będzie taka potrzeba.
Ja ze swojej strony do pana trenera to wszystko, więc może jeżeli ktoś...
Panie trenerze, to może jeszcze słowo o Stomil, to drużyna, która walczy o utrzymanie. Zawsze niebezpieczny rywal.
Zawsze niebezpieczne, nawet tam trochę pogrzebałem, że tu ostatnio jak Stomil zagościł nie w pucharze, a w lidze, to wygrał 3-1 z tego co pamiętam i każdego trzeba szanować i każdy w piłce może wygrać, tym bardziej drużyny na wiosnę, które walczą o utrzymanie, są najgroźniejszymi drużynami i tak naprawdę często te drużyny z czuba, a my do takiej należymy, gdzieś tam tracą punkty właśnie w tych meczach, bo każdy z każdym może wygrać i tak postrzegamy drużynę Stomilu, chociaż te sparingi ostatnie, ktoś by spojrzał, prawda, ostatni sparing, że przegrali 3-0, ale tak dobrze mówię, 3-0, ale to jest drużyna zawsze niebezpieczna i to jest tylko sparring, gdzie też tam kilka zmian zrobili. Wiem, że dziś do nich dojeżdża stoper z doświadczeniem ekstraklasowym i może tak samo wyjść od pierwszej minuty. Zobaczymy, przede wszystkim musimy się skupić na naszej grze, na naszym planie, bo te pierwsze mecze mogą różnie wyglądać. To jest zawsze wielka niewiadoma, zawsze mogą zmienić i ustawienie, ale tak jak wspomniałem, no my już przeszliśmy, od kiedy ja tu jestem, po to mieliśmy tych sparingów dużo i w różnych ustawieniach drużyny przeciwne grały, żeby pewne rzeczy dostosować jak najszybciej na boisku, z pewnymi rzeczami się zmierzyć, pewne rzeczy nie wychodziły, tu oczywiście musimy się przygotować na pewne rzeczy ze strony Stomilu. Większość tych zawodników znamy, ale też doszło kilku młodych, bardzo ambitnych zawodników, gdzie będą chcieli się pokazać i tyle. Na pewno ciężki bój przed nami i na to jesteśmy przygotowani.
Dzień dobry, Piotr Rozpara Wyborcza. Ja mam pytanie do pana Pawła. Znaczy, to pytanie jest do wszystkich, ale chciałbym, żeby pan Paweł zaczął. Był pan kluczowym filarem słynnej bandy. I teraz mam pytanie, bo z panem trenerem po nowym roku na ten temat rozmawialiśmy, natomiast mam pytanie, czy teraz jak pan wchodzi do szatni, to po tych kilku tygodniach obecności pana trenera przypomina się panu atmosfera jakaś taka z tamtych lat, czy coś wraca?
Nie, no, to na pewno, nie wiem, czy to działa? Tak? To na pewno wraca. No, siłą rzeczy spędziliśmy z trenerem dwa naprawdę wspaniałe, wspaniałe sezony. Trener nauczył nas wiele rzeczy takich i na boisku, i poza boiskiem, o których często mówiliśmy, a więc te wartości, które były zawsze gdzieś na pierwszym miejscu trenera Ojrzyńskiego, były wklepywane w nasze głowy i to nam pomagało. A więc myślę, że ta szatnia potrzebowała lidera, potrzebowała trenera, który swoją charyzmą jest w stanie wykrzesać w tych chłopakach naprawdę maksa, bo to, co ja mówiłem od samego początku, ten zespół ma naprawdę bardzo duży potencjał. Jest to drużyna, która ma też swój charakter, natomiast potrzebowała człowieka, który będzie tutaj cały czas, cały czas miał to pod swoją kontrolą. I tak naprawdę od pierwszego dnia, kiedy pojawił się trener, widzę też taką pozytywną zmianę w wielu piłkarzach, że są przygotowani, są pod prądem, jak to się mówi też w żargonie piłkarskim. A więc myślę, że to będzie dla nas niezwykle istotne i ważne. A co do wspomnień, wspomnienia zawsze będą wracały, bo jeżeli coś było pięknego i fajne chwile w głowie zostają na całe życie. Natomiast to jest historia. My się skupiamy na tym, co jest teraz, a więc teraźniejszość, To stwierdzenie 14 finałów będzie się powielało i będziemy często o tym mówić, bo taka jest rzeczywistość i tutaj tego nie możemy zakłamywać. Zdajemy sobie sprawę, w którym miejscu jesteśmy i o co walczymy, a więc tutaj każdy dzień będzie dla nas dniem kluczowym, każdy trening, każdy mecz jest najważniejszy, a więc myślę, że tutaj wspólnie wszyscy, bo Korona Kielce to nie jest tylko trener Ojrzyński, to nie są tylko piłkarze czy ja, to są wszyscy pracownicy, którzy tutaj są, to są kibice, jesteście wy również. Mamy wspólny cel, do którego będziemy dążyć i tutaj zawsze to było naszą siłą, a więc ta atmosfera, która panowała w klubie, która panowała w całym mieście tak naprawdę, gdzie były piękne, wspaniałe chwile, do tego dążymy i chcemy wrócić, a więc tutaj też mój apel, prośba do wszystkich kibiców, abyśmy zapełniali Suzuki Arenę. Mamy wspólny cel i wiemy doskonale, że nasi kibice to jest 12 zawodnik. Czy gramy w domu, czy na wyjeździe, liczymy na to wsparcie, aby ten cel zrealizować.
Dziękuję bardzo i poprosiłbym też pana trenera i pana Piotra o te dwa zdania, jeśli chodzi o atmosferę, o tą kuchnię, tyle co można powiedzieć oczywiście.
Piotruś, zapraszam.
Ja mam tą przyjemność jakby drugi raz współpracować z trenerem. Teraz nieco z innej perspektywy, mówię o swojej perspektywie, bo wtedy byłem jakby w innym położeniu w hierarchii w szatni, tak? Bo było dużo, dużo więcej bardziej doświadczonych zawodników z nazwiskami, a wtedy jakby wchodziłem do tej seniorskiej piłki, do regularnej gry. I na pewno to, co tutaj zaznaczył dyrektor sportowy, nie można żyć historią i nie da się też przełożyć jeden do jednego, bo to jest szatnia, ma około 30 zawodników plus sztab, każdy ma inny charakter, nie da się jeden do jeden przełożyć tego, co było kiedyś, tego, co jest teraz. Na pewno widać, po tych kilku tygodniach widać rękę trenera, widać to, jak niektórzy zawodnicy zareagowali na tą zmianę i myślę, że te reakcje były bardzo, bardzo pozytywne, bo tak jak patrzyłem, nieco, można powiedzieć, z boku, czy od środka na chłopaków, na tych najmłodszych, ale też na tych starszych, to naprawdę widać, że na każdym treningu, można powiedzieć, przysłowiowo się pali i każdy, <clears throat> tak jak powiedziałem, czy to młody, czy to zawodnik, wie, o co gramy, bo też o tym dużo, dużo rozmawiamy, bo ta strefa mentalna też będzie bardzo ważna w tej rundzie.
<clears throat> Tak, dyrektor zaznaczył 14 finałów i my to musimy jakby dźwignąć zarówno pod względem, wiadomo, fizycznym, taktycznym, ale też mentalnym głowy, bo to jest też jeden z czynników, myślę, kluczowych. I widać po drużynie to, że się to bardzo fajnie zazębia, że jeden za drugiego pójdzie w ogień, co pokazały niektóre sytuacje z tego okresu przygotowawczego i jakby jestem bardzo pozytywnie do tego nastawiony.
Ja jestem bardzo zadowolony z tego, co do tej pory tu zobaczyłem i wierzę, że to się gdzieś tam przełoży na dobrą naszą grę i skuteczność, a przede wszystkim jestem tu po to, żeby zrobić dobry wynik, satysfakcjonujący wynik i co będę mówił. Dużo można mówić, ale z trenera zawsze rozlicza się za wyniki i jestem przed tym pierwszym spotkaniem z wiarą, z wielką nadzieją i sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo tak jak wspomniałem, mecze sparingowe zagraliśmy z trzema drużynami z tej samej klasy rozgrywkowej i też mile jestem zaskoczony poziomem tych drużyn i nie tylko taktycznym, fizycznym, ale właśnie też pewne aspekty, które tam były też widoczne i dlatego wiem, że twarda, ciężka droga przed nami, ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo i na to musimy być przygotowani i pokazywać właśnie swoją wyższość czasami mentalną, czasami cwaniactwo, bo kilku takich zawodników mamy, chociaż w niektórych drużynach jest podobnie, ale no, będziemy wszystko robić, żeby wygrywać mecze, a mamy tych meczy 14 i zobaczymy, jak to będzie w niedalekiej przyszłości, bo będziemy kroczyć od meczu do meczu i dla nas nie jest ważny drugi, trzeci mecz, tylko ten najbliższy, ten właśnie ze Stomilem Olsztyn.
Jeśli mogę, a propos właśnie tego meczu ze Stomilem, Piotrek, czuć napięcie w szatni, że inauguracja już tuż, tuż i że ta godzina W wybije o 12:40 w sobotę?
No na pewno, bo te przygotowania były długie, były rozciągnięte w czasie. Wiadomo, trening treningiem, sparring sparingiem, ale nigdy to nie będzie ta sama adrenalina meczowa, nie będzie tylu kibiców, co przychodzi normalnie na mecz. I żaden sparring nie zastąpi meczu w odczuciach czy właśnie w podejściu. Dlatego no my staraliśmy się przepracować ten okres jak najlepiej i uważam, że bardzo dobra praca została wykonana i nie możemy się doczekać, tak jak mówię, nie możemy się doczekać, wiadomo, też z naszej perspektywy szkoda Łukasza, bo też ciężko bardzo, bardzo pracował w tym okresie przygotowawczym. Widać to po nim było i bardzo nam przykro i to też pokazuje, jak łatwo Jak jedna chwila może zmienić bardzo dużo i też mamy to w głowach. Wiadomo, szanujemy przeciwnika, ale będziemy chcieli wyjść i zrobić swoje w sobotę.
Macie wrażenie, że ta wiosna będzie trudniejsza, jeżeli chodzi o zdobywanie punktów, bo to wszystko albo nic dla wszystkich drużyn walczących i o utrzymanie, i o najwyższe cele. A druga sprawa jest taka, Korona głośno mówiąca od początku o celu, jaki jest tutaj postawiony, wzmacniająca się zimą, ściągająca dobrych piłkarzy, to dla każdego zespołu grającego w tej lidze będzie wyzwanie, aby pokonać jednego z tych faworytów do awansu.
No, na pewno, ale uważam, że to jest dobre podejście, bo jeśli my chcemy coś zrobić w tej lidze i później, jeśli chcemy awansować, tak, bo tego nie ukrywaliśmy od początku sezonu i o tym głośno mówiliśmy i uważam, że to nie jest złe, jeśli dopóki my podchodzimy z pokorą i z szacunkiem do każdego z rywali, bo to jest najważniejsze i uważam, że tak do tej pory było. To uważam, że to jest zdrowe, bo po prostu to są nasze ambicje, to są ambicje Korony, to są ambicje moje i to są ambicje wszystkich chłopaków w szatni, myślę wszystkich trenerów, wszystkich pracowników klubu, żeby wrócić do Ekstraklasy tam, gdzie Korony miejsce. Na pewno zdajemy sobie sprawę, że ta runda będzie trudna, będzie trudniejsza, bo wiadomo, są drużyny, które już jakby z góry są skazane na tą walkę o utrzymanie z racji sytuacji w tabeli, ale tak naprawdę największym naszym przeciwnikiem, czy może nie przeciwnikiem, bo to będzie zależało od nas, będziemy my sami i to jak my będziemy wyglądać, jak my będziemy podchodzić do tych meczów, jak my będziemy się przygotowywać do tych meczów i to będzie, myślę, kluczowe w tej rundzie.
Do trenera, jeśli mogę, bo miałem już nie zadawać pytań panu trenerowi, ale jeśli mogę, to dwa będę miał. Pierwsze takie, czy pan, panie trenerze, też podchodzi do tego w ten sposób, bo wydaje mi się, że inni szkoleniowcy siedzący na ławkach innych zespołów mogą podejść właśnie w ten sposób ambicjonalnie do starcia z Koroną Kielce. Gramy z dobrą drużyną prowadzoną przez uznanego szkoleniowca z nazwiskiem, który przez ostatnie lata pracował tylko w Ekstraklasie. To dla nich także ambicjonalne zadanie wygrania z panem.
Pewnie tak jest. I dobrze, tak powinno gdzieś być, a czy to będzie najważniejsze? No przede wszystkim każda drużyna będzie chciała punktować, bo będzie grała o punkty, a dodatkowe jakieś rzeczy, czy ktoś był w poprzednim klubie, czy w tym klubie, z którym się ściera, czy właśnie patrzymy na szkoleniowca, czy na innych zawodników z ławek rezerwowych, to są dodatkowe jakieś takie może małe procenciki, które gdzieś mogą podnieść czy mental, czy jakieś takie chęć zwycięstwa. Zawsze z drużyną, którą się gra o klasę wyżej, zawsze tak samo ta chęć zwycięstwa jest zawsze większa u tych drużyn, które właśnie są gdzieś na dole. Nie wiem, no ja przede wszystkim podchodzę do tego, że w każdym meczu możemy zdobyć 3 punkty, ale też i stracić, prawda, czy 2, czy całą pulę i to jest dla mnie najważniejsze i nie patrzę na to, kto jest na ławce, tylko patrzę przede wszystkim na te ostatnie mecze drużyny przeciwnej i plan tak układamy, żeby być skutecznym w tym danym spotkaniu.
Od momentu, kiedy przyszedł pan do Korony Kielce, wtedy, kiedy tworzyła się banda świrów, nie pracował pan poniżej ekstraklasy. Czy to może być jakieś utrudnienie, czy to nie ma znaczenia?
To się okaże, wszystko w praniu, bo teraz można sobie gdzieś tam pewne rzeczy planować, a życie wszystko weryfikuje i po kilku meczach będziemy mądrzejsi. Myślę, że nie powinno być tak źle i tutaj to nie powinno mieć dużego znaczenia. Wspomniałem o tych sparingach, tak samo od meczu do meczu będziemy pewne rzeczy gdzieś tam korygować, poprawiać. Zresztą po to też między innymi tu liczna grupa w sztabie została chłopaków. Kamil Kuzera zna tą ligę bardzo dobrze, pozostali członkowie sztabu tak samo i to jest właśnie nasza siła, że wszyscy razem pewne rzeczy budujemy, tworzymy i jakbym przyszedł z całym swoim sztabem z ekstraklasy, to może by był jakiś problem, ale tutaj takiego problemu nie widzę. Zresztą mam też mądrych zawodników, którzy też gdzieś pewne rzeczy mogą zasugerować i zawsze ta praca moja polega na tym, żeby to był dialog i rozmawiać, żeby też pewne rzeczy nie przepychać na siłę, ale żeby to było gdzieś tam za wspólnym zrozumieniem i też żeby była z tego przyjemność, chociaż wiemy, że przyjemność najlepsza jest po meczu, wygranym, prawda? I czasami trzeba wycierpieć, żeby potem się radować i no, poczekajmy do soboty i wtedy już spotkamy się po meczu i będziemy coś mądrzejsi o ten jeden krok.
Ja jeszcze odpowiedzialnego za transfery dyrektora sportowego zapytam o poszukiwania lewego obrońcy. Jak przebiegają, czy coś się wyjaśniło, czy na horyzoncie możemy spodziewać się jakiegoś nazwiska, które za chwilę ogłosicie?
Na horyzoncie na pewno są nazwiska. No, nie ukrywamy, że troszkę, nawet bardziej niż troszkę ta kontuzja Łukasza spowodowała, że zaczęliśmy szukać intensywniej zawodnika na tą pozycję. No tak jest w sporcie, że czasami jedna chwila decyduje, że piłkarz wypada i tak było w przypadku Łukasza i tutaj my jako klub na pewno zrobimy wszystko, żeby Łukasza wspierać, żeby jak najszybciej wrócił do formy i do zdrowia. Co do nowego zawodnika, no jest już określona grupa piłkarzy, którym się przyglądamy, z którymi rozmawiamy. Oczywiście tego czasu jest mało, bo okienko kończy się z końcem tego miesiąca, a więc zdajemy sobie sprawę, że nie ma zbyt dużo czasu. Oczywiście wolni zawodnicy mogą podpisać kontrakt w naszym klubie zawsze. Natomiast to się wiąże też z takim ryzykiem, że zazwyczaj ci piłkarze nie są w treningu. My też uczciwie podchodzimy do pozyskiwania piłkarzy do naszego klubu ze względu na to, że Drużyna, która jest teraz, oni przygotowywali się, pracowali, naprawdę ja uczestniczyłem w tym wszystkim, widziałem, że mnóstwo zdrowia zostawili na treningach i też teraz dokoptowania zawodnika, który nie jest przygotowany do sezonu, mija się z celem. Musimy tutaj szukać takiego piłkarza, który jest w ciągłym treningu z zespołem, który jest przygotowany do tego, że jeżeli trener zdecyduje się na to, aby takiego piłkarza wystawić, żeby on to dźwignął przede wszystkim fizycznie. Nie chcemy pozyskać piłkarza, który jest nieprzygotowany i będziemy musieli poświęcić mu, nie wiem, 2-3 tygodnie na to, żeby go przygotować fizycznie. Tego czasu po prostu nie mamy.
Jak duże zatem są?
W drugim sezonie w Koronie Kielce, grając tu pierwszy mecz na wiosnę z Jagiellonią na lewej obronie, kto zagrał? A, pamięć jest krótka. Ten gościu tutaj obok. No.
Pomimo tego, że nie miałem lewej nogi. Ale
Jakby schudł może z 8 kilo, jeszcze by może na parę meczy go się wstawiło, ale niestety musi się wziąć za siebie.
Znowu ta Nutella się pojawia. Jak duże szanse są na to, żeby taki wartościowy gracz jednak się pojawił w Koronie Kielce?
no, tak jak powiedziałem, ta lista już jest tych piłkarzy i też bierzemy pod uwagę dwa scenariusze. Albo pójdziemy w piłkarza doświadczonego, który już troszkę w piłkę pograł, lub pójdziemy w zawodnika, który będzie taką świeżą krwią w naszym zespole, a więc tutaj w młodszego piłkarza, który będzie walczył o przydatność do naszego klubu. Tak jak mówię, nie chcę teraz już ogłaszać, czy jakie to są nazwiska i z kim rozmawiamy, bo wiem doskonale, jak jest w piłce, że pozostałe drużyny nie śpią i też czasami podpatrują pewne ruchy. Co do jednego jesteśmy zgodni. Na tą pozycję musimy piłkarza pozyskać i na pewno taki zawodnik podpisze kontrakt z klubem Korona Kielce, ale co do szczegółów, wydaje mi się, że do końca tygodnia tutaj już powinniśmy ten temat zamknąć, tak jak było ze wcześniejszymi transferami. Zawsze sobie dawaliśmy jakiś czas i ten czas był realizowany i ci piłkarze do nas dołączali. Również teraz w tym okienku transferowym zależało nam, rozmawialiśmy z trenerem, żeby ta kadra była skompletowana przed obozem, tak żeby wszyscy mieli bardzo podobne szanse o rywalizację, tak żeby wszyscy mogli się przygotowywać pod okiem trenerów i mieć takie same możliwości do tego, żeby wywalczyć sobie miejsce w podstawowym składzie, a więc no tutaj jeszcze chwilkę cierpliwości potrzebujemy wszyscy i na dniach na pewno coś będziemy ogłaszać.
Dziękuję bardzo.
Czy jeszcze jakieś pytania są może do Piotra?
No, jak już nie ma, to może.
Nie ma. W takim razie dziękujemy, zapraszamy w sobotę 12:40. Widzimy się na stadionie. Bilety można oczywiście kupować online, stacjonarnie. Nie oglądamy przed telewizorem, oglądamy na stadionie. Do zobaczenia.
Dziękuję
Do
Do widzenia.
bardzo.
widzenia.